Hejka, ogólnie pewnie jak każdy wie, dzisiaj jest Halloween. I ogólnie jakby ja nie świętuję raczej Halloween, ale w tym roku to się zmieniło i akurat idę na Halloween do takiej koleżanki. I właśnie, wiecie, wiadomo, mam strój jakiś ten, no i po prostu ten filmik będzie na przygotowanie po prostu do tego Halloween, że ja to będę pokazywać i opowiadać, jakby pokazywać strój, opowiadać w ogóle, co my tam będziemy robić i zrobię taki jeszcze albo film, albo shorts o tym, ile na przykład cukierków zrobiłam i jak mi się podobało. Bo jeżeli na przykład mi się spodoba, to wtedy zrobimy tak samo w następnym roku. A jeżeli mi się nie spodoba, to po prostu no, nie będzie tego. No to w sumie pewne. Ogólnie mówiąc szczerze, to strój robiłam na szybko, więc to nie jest jakiś ekstra, mega fajny strój, ale ogólnie to jest tak, że będę cała ubrana na czarno. Wyobraźcie sobie, że jestem cała na czarno. Czekajcie, bo tu jest złe światło. Dobra, o tutaj. Ale wyobraźcie sobie, że jestem ubrana cała na czarno. Ogólnie no to będzie taki ten, że jestem cała na czarno, bluza czarna i ogólnie. I to będzie coś takiego, że ja to sobie zawiążę tutaj na czarno i to będzie takie, wiecie, bo ja z tyłu mam taki obrazek na bluzie, który w ogóle nie jest halloweenowy, więc muszę go czymś zakryć, więc ten koc po prostu będzie, wiecie. No jakby ogólnie on mi się nie podoba, ale no jak już jest, to jest, nie? Jeszcze miałam taką maskę, tylko, o tutaj jest, dobra. Oczywiście tu cały ten strój leży. Dobra. I ogólnie, poczekajcie. Mam taką maskę, ogólnie ona sama w sobie nie jest jakoś mega piękna, no bo no jest straszna nawet, jakby ktoś, jak gdybym ja zobaczyła jakiegoś człowieka takiego obok mnie, to ja bym się serio wystraszyła takiego, wiecie. Ale no jakby ona mi się nie jakoś mega podoba, właściwie wręcz przeciwnie, wczoraj po prostu ją kupiłam, bo ja w ogóle nie miałam stroju i właśnie mama powiedziała, żebym poszła do Pepco, no i poszłam i wzięłam tą maskę, a resztę to jakoś w domu się wzięło, no, wzięło się wszystko. Jest jeden problem ze względu na to, że po prostu jakby ten, ja nie mam do czego jakby wkładać te cukierki, te rzeczy, co będzie cukierek albo psikus, ale właśnie nie mam tej rzeczy, jakby nie wiem, gdzie właśnie to robić. Nie wiem, myślałam nad workiem na śmieci, bo serio ja nic nie mam, jakby. Chyba że pójdę po taki ten, do komórki, na opakowanie na prezenty. Ale dobra, to może pod koniec filmu to zobaczę, co wymyślę, albo po prostu przy następnym filmiku powiem wam, z czym poszłam. Zobaczymy. No, ogólnie to jeszcze jest drugi problem, ale poczekajcie.
Okej. Jest drugi problem, właśnie jak mówiłam, że jakby ja nie wiem, gdzie my możemy iść, bo jakby to jest tak, że niektórzy ludzie świętują Halloween, a niektórzy nie. I to jest tak, że my tylko idziemy do tych, którzy świętują, no bo po prostu jest taka lista na jakiejś takiej grupie Halloween, gdzie ludzie się zgłaszają, że można do nich chodzić. I jakby ja tej listy nie dostałam, a mi ciocia miała przesłać. Jeżeli ja dzisiaj nie dostanę do około 14, 15, 16, coś takiego, no to będzie ciężko, bo ja nie będę wiedziała, gdzie mam chodzić z tą koleżanką. No więc to jest drugi problem. Ja cały czas tutaj gadam o tych minusach, a trzeba też przejść do plusów. Że wiadomo, będą cukierki, no to pewnie będzie bardzo dobre, albo może niedobre. Nie wiadomo po prostu, jakie mi ludzie dają. Ja ogólnie nie lubię takich śliwek w czekoladzie, to jest najgorszy dla mnie cukierek. Nienawidzę ich wręcz. I też nie lubię takich ostrych. Bo kiedyś były takie, nie wiem, albo może coś innego, ale coś takiego, ostre cukierki, ostre jakieś, że takie jakieś coś słodkiego i mnie to tak wypaliło, że nie dałam rady prawie. Tak było ciężko z tymi wszystkimi, że tak mi się tutaj piekło, musiałam iść biec po mleko. Akurat jeszcze to było babci, babcia tego nie miała, więc no. Mam nadzieję, że przynajmniej tak z 30 cukierków, 20 się uda zebrać. No, ja ogólnie policzę to i też wam zrobię ten filmik, co będzie później. No i jeszcze, jak mama mnie nie wysłała do tego Pepco, to ja miałam plan pomalować twarz. Ogólnie miałam plan, żeby wziąć widelec. Nie wiem, czy ktoś to widział na... Bo tutaj też na shortsach było, chociaż ja raczej shortsów nie oglądam, ale po prostu musiałam, to widelec i tak go sobie pomalujesz go jakimś tym, nie wiem, farbką do tego i sobie odbijasz go tutaj i tak kilka razy i to wygląda jakby coś. To miałam to zrobić, ale jednak nie, no bo no, wyszedł inny plan. No, więc mam nadzieję, że ten. Jeszcze wam opowiem o jednej rzeczy, że ja byłam na takim spacerze. Nocny spacer, taki po moim jakby osiedlu. I to był taki, że mi pani nam opowiadała o takim naszym parku i tam strasznie było, strasznie, było bardzo strasznie, bo dorośli, bo tam niektórzy, te mniejsze dzieci były z dorosłymi, wydawali jakieś dźwięki, ja się tak przestraszyłam tego. I tam pani rozdawała cukierki za jakieś odpowiedzi na pytania, no i dostałam cztery takie paczki żelków małe. Ja chyba każdy wie, o co chodzi. I dostałam jeszcze takiego, jakby to, takiego przytulankę taką. No, przytulankę, taką tą, w moim plecaczku. Ten, przytulankę pająka, jakby nie to, że, bo ja mam ten, Ogólnie on jest spoko, ale nie, że jakoś piękny. No dobra. Ale jest mega słodki, jakby. Ja mam plan, żeby go sobie gdzieś tu uwiesić na jakimś łańcuszku i wiecie, sobie tak iść z nim. <laughs> No. Bardzo dużo mam planów, ale nie wiem, czy wszystkie się uda zrealizować. Wiecie co, ja chyba już powoli będę kończyć, żeby też was nie przynudzać. Jeszcze pomyślę, czy coś wam nie dodam. Poczekajcie chwilę. A, już wiem, miałam jeszcze dodać to, że jakby moja ciocia i jakby moja mama będą jakby szły za nami, bo to nie będzie tak, że ja tylko z koleżanką będziemy chodzić po jakichś obcych blokach, których w ogóle nigdy w życiu nie byłyśmy, bo to by było trochę niebezpieczne, bo nie wiadomo, kto jest za tymi drzwiami, czy tam jakiś jest, no wiadomo, psychopata czy coś. Więc po prostu jakby ten. Moja mama z ciocią będą po prostu stały przed klatką, czy przed tam wejściu no, do klatki, po prostu będą tam z nami jakby, będą z nami, ale nie będą jakby chodzić z nami po tych domach jakby i mówić cukierek albo psikus. Ogólnie się mega cieszę i naprawdę jestem mega zadowolona z tego, że się z nią umówiłam. No, nigdy nie byłam na zbieraniu, więc się cieszę. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach na dole. Możecie napisać komentarze, jeżeli są włączone, bo nie wiem, szczerze mówiąc, czy włączę, czy nie. Zobaczymy. No i życzę Wam miłego Halloween, czy miłego siedzenia w domu, bo nie wiem, co robicie. Pa!